Witamy Państwa serdecznie. Jesteśmy przed ambasadą Rzeczypospolitej Polskiej w Rzymie, w której znajduje się obecnie 317. Komisja Wyborcza. Wybieramy dzisiaj 460 posłów i 100 senatorów. Po frekwencji widać, że Polakom zależy na Polsce. Czy przed wyborami, czy po wyborach?
Jesteśmy już po wyborach. Chcieliśmy przyjechać aż z Florencji tutaj, żebyśmy mogli zagłosować.
To miło, miło, miło słyszeć, że jednak ludzie chcą przyjechać i uczestniczyć w tych polskich wydarzeniach.
No, nawet jakbyśmy nie chcieli przyjechać, to odebrano nam możliwość głosowania korespondencyjnie w tym roku.
Więc musieliśmy przyjechać pociągiem specjalnie całą rodziną,
Całą rodziną.
Ale to tak w niedzielę można też i czas miło spędzić, korzystając z okazji można było być w Rzymie, prawda?
ze znajomymi, żeby oddać głos. Bardzo miło.
Dziękujemy Państwu bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Czy długo Państwo już czekają w kolejce?
Tak, ponad godzinę, około półtorej godziny.
A widać jeszcze kawałek Państwo mają do wejścia, później w środku.
Jeszcze kawałek przed nami, tak, myślę, że jeszcze około godziny na pewno.
Czyli widać frekwencja dobrze dopisała.
Tak, szczerze mówiąc, nie spodziewaliśmy się o tej godzinie.
A Państwo z Rzymu?
Nie jesteśmy tutaj na takim tygodniowym pobycie.
A, czyli korzystając z okazji, z pobytu.
Tak, korzystając z okazji, ale chcemy spełnić nasz obowiązek jako Polaków i pobraliśmy kartę, więc chcemy zagłosować.
Miło, miło, miło wiedzieć, że jednak ludzie pomimo to, że wyjeżdżają, mają możliwość faktycznie, bo nie wszędzie można było, to
Tak, tak. Było to w planie, tak, naszej wycieczki, że będziemy głosować <laughs>
jest okazja też być w ambasadzie polskiej w Rzymie oczywiście, tak?
w ambasadzie, tak, tak.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Długo Pani już tutaj stoi?
Tak, już godzinę i zapowiada się, myślę, że kolejna godzina albo jeszcze dłużej.
Myślę, że nie chcę Pani straszyć, ale kolejka, zeszliśmy troszeczkę w dół i faktycznie jednak jest. Mam nadzieję, że to przyjemność dzisiaj być tutaj i mieć możliwość tego wyboru.
Oczywiście, to obowiązek, więc stanie w takiej kolejce to przyjemność. W takiej kolejce mogę stać zawsze. <laughs>
Cieszymy się, że pogoda dopisała oczywiście troszeczkę słoneczka dzisiaj jeszcze przy październiku, więc nic, cieszymy się widzieć taką liczbę osób, więc dziękuję bardzo.
Tak. Również. Dziękuję bardzo.
Dzień dobry Pani, witam serdecznie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Ile Pani już stoi w kolejce, jeśli można wiedzieć, bo
Na razie króciutko, jakieś 10 minut.
10 minut, a widziała Pani, że kolejka dość spora i nie przeraża Panią to, że poświęci Pani swoją niedzielę w kolejce.
Staram się tam nie zaglądać, szczerze mówiąc, i nie przerażać. No nie bardzo, bo to, co teraz, ile tutaj postoję, to zadecyduje na następne co najmniej 4 lata, więc wydaje mi się, że te nawet 2 godzinki to jest jakiś mały procent w stosunku do tego, co nas czeka przez następne lata.
To miło wiedzieć też, że młode osoby mają ochotę jednak swoją niedzielę poświęcić na to, żeby dokonać, uważamy, właściwego wyboru. Każdy według nas <laughs> oczywiście.
Mam nadzieję, że więcej jest takich osób, które tak myślą, ale z tego, co widzę tutaj po kolejce, to jest bardzo dużo osób, które myśli podobnie jak ja i to mnie cieszy.
Cieszymy się również, dziękujemy Pani bardzo.
Dziękuję bardzo.
Jak będę duża, to będę głosować.
I super!